Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym filmie skupimy się na nieocenionej przez wszystkich ogrodników pokrzywie, a dokładniej gnojówce z pokrzywy. Od zerwania do podlania. Zapraszam na film. Dlaczego warto w ogóle zrywać pokrzywę, a następnie robić z niej gnojówkę? Otóż zawiera ona w sobie pokaźne ilości pewnego pierwiastka, którego rośliny bardzo potrzebują do prawidłowego i obfitego wzrostu wszystkich części zielonych. Tym pierwiastkiem jest azot. Sprawia, że rośliny rosną bujnie i zdrowo. Zdecydowanie wspomaga wzrost. Ponadto pokrzywa zawiera w sobie również potas, fosfor, wapń, magnez, krzem, żelazo, mangan, miedź, cynk, bor, a nawet molibden. Ja osobiście używam tej gnojówki do wielu różnych roślin w ogrodzie. Ale teraz, gdy jest początek sezonu uprawowego, zapewne tak jak wielu z Was, ja również wykorzystuję ją do zasilania pomidorów, ogórków i papryki. Zróbmy więc dziś razem taką gnojówkę. Najpierw należy zerwać pokrzywy. Wielu z Was mają zapewne w swoich ogrodach czy na ogródkach działkowych, jeżeli nie, to znajdziecie ją w parkach czy na obrzeżach lasów. Mi dotarcie do miejsca z pokaźną ilością pokrzyw zajęło jakieś 5 minut. Zabieramy się więc do zapełniania koszyka. Zerwijcie taką ilość, aby w 80% zapełnić wasz pojemnik czy zbiornik, w którym planujecie zrobić gnojówkę. Ja do przygotowania mojej gnojówki użyję pojemnika ze styropianu o pojemności około 20 litrów. Do podlewania pomidorów, ogórków i papryki przez kilka tygodni, zanim wdrożę drugą gnojówkę z żywokostu lekarskiego, spokojnie wystarczy, a nawet myślę, że zostanie jakiś zapas. Jakby się ktoś zastanawiał, po co druga gnojówka, to przypominam. Pokrzywa równa się azot, natomiast żywokost lekarski równa się potas. Azot potrzebny jest do wzrostu części zielonych, natomiast potas do obfitego kwitnienia, zawiązywania kwiatków. Niektórzy mieszają te dwie gnojówki ze sobą. Można i tak. Pamiętajcie, że podlewamy raz na tydzień. Proporcje to 1 do 10, czyli 1 litr gnojówki na 10 litrów wody. Ja w sumie używam mniej gnojówki, ale efekty i tak są fajne. W porządku. Mamy już pokrzywy. Czas przygotować gnojóweczkę. Umieszczam teraz zerwane pokrzywy w moim pojemniku. Jest dobrze opłukany. Ten brud, który widzicie w środku, to nalot po gnojówce, którą zrobiłem kilka tygodni temu na potrzeby tego filmu, tak aby pokazać Wam cały proces od A do Z. Kolejnym krokiem jest po prostu zalanie pokrzyw wodą do pełna, tak aby wszystkie były zanurzone w wodzie. W miarę możliwości należy codziennie przemieszać pokrzywy. Jeżeli zdarzy Wam się zapomnieć, spokojnie nic się nie stanie, ale postarajcie się to robić przynajmniej raz dziennie. Po 3 tygodniach gnojówka będzie już gotowa. Tak naprawdę możecie jej używać po tygodniu, ale lepiej odczekać minimum 2, a najlepiej 3 tygodnie. Po tym czasie należy usunąć wszystkie pozostałości takie jak łodygi i przecedzić gnojówkę przez sitko lub tetrę.
Niektórzy w ogóle jej nie oczyszczają i też działa, także co kto lubi. Po zalaniu wodą zamykamy pojemnik, ale nie całkowicie szczelnie. Niech tam dociera odrobina świeżego powietrza. A tak się prezentuje nasza gnojówka po 3 tygodniach. Czyż ona nie cuchnie wspaniale? Napiszcie proszę w komentarzu. Teraz usuniemy z niej wszystkie pozostałości, a następnie ją przepuścimy przez sitko. Jeszcze znalazło się sporo resztek do wywalenia. Po dokładnym przecedzeniu czas na azotowe spa dla rąk, czyli napełniamy kilka butelek z gnojówką na zapas. A oto gnojóweczka z pokrzywy w czystej postaci. Teraz moja porcja leci do konewki 10-litrowej i idziemy podlać ogórki, paprykę i pomidory do szklarni. Jeszcze tylko dokładnie wymieszać i można zasilać. Pamiętajcie o tym, aby nieprzecedzoną gnojówkę mieszać codziennie i nie przesadzać z jej dawkowaniem. Rośliny Wam się za to odwdzięczą. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli film był przydatny, proszę zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Niebawem zajmiemy się gnojówką, która dostarczy naszym roślinom potasu, aby pięknie kwitły i owocowały. Do usłyszenia, kochani! Żywokost lekarski, czy też pokazywany dziś rosyjski, jest najlepszym naturalnym, ekologicznym źródłem potasu dla naszych roślin.
Można go bezpiecznie stosować do nawożenia roślin ozdobnych oraz jadalnych takich jak pomidory, ogórki, papryka i wiele innych. Żywokost lekarski rośnie na terenach wilgotnych, w pobliżu rzek i jezior oraz stawów. Znalezienie go nie powinno zająć wiele czasu. Natomiast jeżeli nie masz takiego szczęścia, możesz tanio w internecie zamówić sadzonkę żywokostu rosyjskiego. Różnica dla nas jako ogrodników pomiędzy żywokostem lekarskim a rosyjskim jest zasadnicza. Otóż żywokost rosyjski zawiera dużo większą ilość potasu, który jest składnikiem niezbędnym dla roślin w fazie kwitnienia, a nam właśnie o potas chodzi. Oczywiście żywokost ten zawiera również azot, ale nie w takiej ilości jak na przykład pokrzywa, z której robimy gnojówkę azotową na wzrost roślin. W fazie kwitnienia podczas zawiązywania owoców potrzebny jest potas, a żywokost nam go dostarcza. Ponadto żywokost rosyjski możemy ścinać kilkukrotnie w ciągu sezonu, bowiem silnie się rozkrzewia i bardzo dobrze znosi cięcie. To roślina wieloletnia, dlatego do stworzenia gnojówki rekomenduję Wam właśnie odmianę żywokostu rosyjskiego. Sam uprawiam go w ogrodzie nieopodal szklarni i dzisiaj pokażę Wam prosty przepis na gnojówkę. Naturalny nawóz potasowy na kwitnienie. W pierwszej kolejności ścinamy wszystkie liście z naszych dorodnych sadzonek. Stosuję go od kilku lat i możecie mi wierzyć lub nie, ale nie używam żadnych, kompletnie żadnych nawozów sklepowych. Na wzrost gnojówka z pokrzywy, o której film jest już dodany, a na kwitnienie właśnie ta gnojówka, której przepis prezentuję z żywokostu i to wszystko. Na brak owoców nie narzekam. Prawdę mówiąc, zasilam wszystko, co kwitnie, zarówno warzywa, jak i rośliny rabatowe. Pomidory, ogórki, paprykę, arbuza, dynię, fasolkę, truskawki, poziomki, róże, azalie, hortensje i wiele, wiele innych. Po ścięciu wszystkich liści przerzucam je do pojemnika, w którym będę robił gnojówkę. Zanim ją wykorzystam, będę mieć już w przygotowaniu kolejną, a z roku na rok liści żywokostu jest coraz więcej. Po włożeniu liści do pojemnika całość zalewam do pełna wodą i zamykam pokrywę. Co kilka dni mieszam i tak przez około 3 tygodnie. Oczywiście można używać nieco szybciej, nawet po tygodniu, ale najlepsze stężenie tak naprawdę uzyskamy po miesiącu. Gotową gnojówkę rozrabiam w proporcji 1 do 10, czyli 1 litr gnojówki na 10 litrów wody i zasilam rośliny. Powtarzam, nawożenie równo co tydzień. Dzięki temu moje owoce są dorodne i smaczne, bo rośliny mają wszystko to, czego potrzebują. Jeżeli film był przydatny, to zachęcam serdecznie do polubienia i zostawienia jakiegokolwiek komentarza. Zapraszam również na moją stronę internetową www.kamilwogrodzie.pl. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam serdecznie.
Witajcie, drodzy przyjaciele. Mniszek lekarski, potocznie zwany mleczem i uważany za wielu jako chwast, jest rośliną bardzo cenną, o czym wielu z Was zapewne doskonale wie. Oczywiście w pierwszej kolejności warto przygotować z niego syrop, który znakomicie działa na drogi oddechowe, ale o tym będzie osobny film za kilka dni. Dzisiaj chciałbym Wam przekazać kilka informacji na temat innego jego zastosowania dla nas pasjonatów ogrodnictwa i upraw bardzo, ale to bardzo cennych. Zaczynajmy. Mniszek lekarski, czyli popularny mlecz w formie gnojówki, to naprawdę świetny naturalny nawóz i środek ochronny dla roślin. Gnojówka z mniszka oddaje roślinom głównie wapń, wzmacnia ściany komórkowe roślin, poprawia strukturę gleby, zmniejsza zakwaszenie. Potas wspiera kwitnienie i owocowanie roślin. Magnez ważny dla fotosyntezy, bo jest składnikiem chlorofilu. Mikroelementy, takie jak żelazo, krzem i mangan, które poprawiają odporność roślin. Związki gorzkie i flawonoidy mogą odstraszać niektóre szkodniki i choroby grzybowe. Fitohormony wspomagają wzrost i rozwój roślin. Jak działa gnojówka z mniszka? Nawilża i odżywia rośliny, zwłaszcza te potrzebujące potasu, np. pomidory, papryki, kwiaty. Wzmacnia odporność roślin na choroby grzybowe. Można nią podlewać ziemię albo stosować jako oprysk na liście. Aby ją przygotować, oczywiście należy nazbierać jak największą ilość kwiatów, ale możecie również dodać liście, a nawet korzenie, z tym, że korzenie wypadałoby wcześniej opłukać z ziemi. Ja z racji tego, że zbierałem również pod zrobienie syropu, o czym film będzie niebawem, obrywałem wyłącznie łodygi z kwiatami. Nadwyżki miałem na tyle, że postanowiłem przy okazji przygotować gnojówkę i zaprezentować Wam jej właściwości oraz sposób przyrządzania. Jest to banalnie proste. Sprowadza się wyłącznie do zalania mniszka wodą i przykrycie pojemnika, w którym jest. Co kilka dni mieszamy, a po 2 tygodniach gnojówka będzie gotowa do użycia. Zasilamy nią pomidory, ogórki, paprykę, kapustę czy jarmuż. Ponadto nadaje się dla takich roślin jak maliny, truskawki, agrest, porzeczki, poziomki, drzewa owocowe i dla roślin ozdobnych. Natura daje nam sama wszystko to, co otrzymujemy w kupnych nawozach. Dlaczego więc z niej nie korzystać? Pozostawiam do przemyśleń i pozdrawiam serdecznie. Witajcie! W dzisiejszym filmie zajmiemy się gnojówką z glistnika, czyli jaskółczego ziela, tego, które wielu stosuje na problemy z kurzajkami. Jest idealnym uzupełnieniem innych gnojówek, takich jak gnojówka z pokrzywy, mniszka lekarskiego czy żywokostu. Filmy na temat wszystkich tych gnojówek znajdziesz na moich kanałach. Gnojówka z glistnika jaskółczego ziela, Chelidonium majus, to naturalny środek, który może wspomagać uprawy warzyw, zwłaszcza takich jak pomidor, ogórek, papryka i inne rośliny ogrodowe. To wartościowy nawóz, szczególnie polecany na wiosnę ze względu na wysoką zawartość azotu.
Zawiera również korzystne mikroorganizmy, które pozytywnie wpływają na strukturę gleby i wspomagają proces tworzenia się próchnicy. Dodatkowo wykazuje właściwości przeciwwirusowe i antybakteryjne, dlatego może być stosowana zapobiegawczo w ochronie roślin przed chorobami. Glistnik Chelidonium majus to pospolita bylina występująca na obrzeżach dróg, w zaroślach i półcienistych miejscach. Osiąga do 90 cm wysokości i łatwo go rozpoznać po żółtych kwiatach oraz nieregularnych, głęboko powcinanych liściach. Po uszkodzeniu łodygi lub liści wydziela intensywnie pomarańczowy sok, który może działać drażniąco na skórę. Dlatego zaleca się zbieranie rośliny w rękawicach ochronnych. Najlepszy czas na zbiór przypada na maj i czerwiec, kiedy roślina intensywnie rośnie i kwitnie. Ścina się wówczas młode, zdrowe pędy nożyczkami lub sekatorem, tak aby nie uszkadzać korzeni. Zebrany materiał można używać zarówno do przygotowania gnojówki, jak i do celów leczniczych, na przykład jako naturalny środek na kurzajki. Zastosowanie gnojówki z glistnika w ogrodzie. Nawożenie roślin, np. pomidorów, ogórków, papryki. Proporcja: litr gnojówki na 10 litrów wody. Podlewamy raz na 2, a nawet 3 tygodnie. Ochrona przed szkodnikami, np. bielinek kapustnik. Proporcja ta sama. Opryskuj liście warzyw kapustnych lub innych roślin narażonych na insekty. Zapobieganie chorobom grzybowym, np. szara pleśń u tulipanów. Proporcja 1 do 10. Podlej rośliny obficie w maju jako profilaktykę. Przyspieszanie kompostowania: wlej gnojówkę, rozcieńczoną lub nie, na pryzmę kompostową. Pozostałości ziela można ułożyć na wierzchu, odstraszają muchy i inne owady. Ta gnojówka jest trująca dla much, możesz ją stosować, aby się ich pozbyć. Jak ją zatem przygotować? Wystarczy dodać zebrany glistnik do wybranego przez nas pojemnika i zalać wodą, najlepiej deszczówką. Ale może to być również woda z węża ogrodowego. Glistnik można pokroić na małe kawałki, ja dodaję w całości. Następnie okrywamy pojemnik i odstawiamy na 2 do 3 tygodni. Po tym czasie gnojówka będzie już gotowa do użycia. Działanie antygrzybiczne może ograniczać rozwój mączniaka, zarazy ziemniaczanej czy innych patogenów grzybowych. Odstraszanie szkodników. Niektóre owady, np. mszyce, przędziorki, unikają roślin opryskiwanych glistnikiem. Działanie wzmacniające. Gnojówka może wspierać odporność roślin. Naturalny środek ochrony, alternatywa dla chemicznych środków ochrony roślin. Korzystaj z tego, co dała nam natura. Czekam na Wasze komentarze i do usłyszenia. Witajcie kochani. Skorupki jajek mogą być bardzo przydatne w ogrodzie i przynoszą kilka korzyści dla roślin i gleby. Oto, co dają uprawom. To przede wszystkim źródło wapnia. Skorupki jajek zawierają około 90 do 95% węglanu wapnia, tego samego składnika, co w wapnie ogrodniczym. Wapń.
Wzmacnia ściany komórkowe roślin. Zapobiega chorobom, takim jak sucha zgnilizna wierzchołków owoców pomidorów i papryki. Poprawia strukturę gleby, zwłaszcza w przypadku gleby kwaśnej. Poprawa struktury gleby. Rozdrobnione skorupki poprawiają napowietrzenie i drenaż gleby, co ułatwia rozwój korzeni. Aby ich stosowanie miało sens i mogły pozytywnie wpływać na nasze rośliny, stworzymy sobie z nich dzisiaj nawóz w proszku. Nawóz ze skorupek jajek. Do jakich roślin się nadaje? Skorupki jajek to doskonałe źródło wapnia, dlatego szczególnie dobrze sprawdzają się jako nawóz dla roślin, które potrzebują go w większych ilościach. Wśród warzyw warto wspomnieć o takich jak cukinia, kapusta, bób, ogórki, groch, seler, fasola, marchew oraz sałata. Wszystkie one skorzystają na dodatku wapnia w glebie. Również niektóre drzewa i krzewy owocowe będą wdzięczne za taki naturalny nawóz. Zalicza się do nich m.in. winorośl, jabłoń, grusza i brzoskwinia. Rośliny ozdobne, które preferują gleby o odczynie obojętnym lub zasadowym, także dobrze zareagują na obecność skorupek jajek. Wśród nich znajdziemy takie gatunki jak lawenda, ciemiernik, tulipan, bukszpan, juka, piwonia, aster, goździk, kosaciec, powojnik, dzwonek, zawilec, budleja, złotokap, dereń, dyptam czy bezczarny. Dobrze poradzą sobie także bluszcz, cis oraz kosodrzewina. Kiedy nie stosować skorupek jajek jako nawozu? Chociaż skorupki jajek to cenny dodatek do gleby, nie nadają się dla wszystkich roślin. Ich zasadowe działanie może zaszkodzić gatunkom, które preferują kwaśne środowisko. Do roślin ozdobnych, które źle znoszą podwyższanie pH gleby, należą m.in. hortensje, paprocie, konwalie, wrzosy, fiołki trójbarwne, berberysy, różaneczniki, storczyki oraz wiele krzewów iglastych. W ich przypadku stosowanie skorupek może zaburzyć odpowiednie warunki wzrostu. Również niektóre rośliny owocowe, jak borówka amerykańska, maliny, truskawki, poziomki, agrest, aronia czy porzeczki wymagają kwaśnej gleby, dlatego nie należy ich nawozić skorupkami. Osobiście używam tego nawozu głównie do uprawy ogórków, ale najpierw suszę skorupki i mielę na proszek. Dopiero wówczas stosuję w ogrodzie. Skorupki jajek w ogrodzie mają więcej zastosowań niż tylko nawożenie. Gdy rozkruszysz je na większe, ostre kawałki i rozsypiesz wokół roślin, mogą skutecznie odstraszyć ślimaki. Mięczaki unikają poruszania się po ostrych krawędziach, które mogą uszkodzić ich delikatne ciała, dzięki czemu taka bariera działa jak naturalna ochrona przed ich żerowaniem. Wrzucam zatem do blendera skorupki i kruszę na proszek, który automatycznie staje się moim nawozem. Polecam serdecznie wszystkim. Korzystajmy z tego, co nam natura dała. Zachęcam do obserwacji mojego profilu i oczywiście do usłyszenia ponownie niebawem. Cześć!
Cześć ogrodnicy, dziś pokażę Wam mój ulubiony miks. Naturalny kompost, który działa cuda w ogrodzie. Świetnie sprawdzi się w uprawie truskawek, pomidorów, arbuza, papryki, cukinii i wielu innych warzyw i owoców. To taka organiczna bomba odżywcza, a składa się z czterech prostych, ale potężnych składników. Fusy od świeżo mielonej kawy, skorupki jajek, obornik bydlęcy w granulkach, popiół drzewny. Wszystko mieszam z dobrą ziemią ogrodową i już, gotowe. Dlaczego to działa? Co daje każda z tych rzeczy? Fusy z kawy to świetne źródło azotu, który stymuluje wzrost liści i pędów. Idealny dla pomidorów, papryki i arbuza na etapie wzrostu. Dodatkowo fusy poprawiają strukturę gleby i przyciągają dżdżownice, czyli naturalnych sprzymierzeńców. Skorupki jajek to wapń, który zapobiega suchym końcówkom owoców, np. u pomidorów i papryk. Skorupki powoli się rozkładają, dając roślinom stały dopływ wapnia przez cały sezon. Obornik w granulkach, bogaty w fosfor i potas, które wspomagają kwitnienie i owocowanie. Dzięki niemu truskawki będą słodsze, a owoce większe i bardziej soczyste. Popiół drzewny, naturalne źródło potasu i mikroelementów jak magnez czy wapń. Dodatkowo odkwasza glebę, co jest idealne na przykład dla pomidorów czy arbuza. Proporcje nie są aptekarskie, chodzi o balans. Do wiadra ziemi dodaję garść lub dwie fusów, pokruszone skorupki z kilku jajek, szklankę granulowanego obornika, garść popiołu. Wszystko mieszam i mam gotowy nawóz do sadzenia i podlewania. Podsumowując, ten naturalny miks to azot dla wzrostu, wapń dla zdrowych owoców, fosfor i potas dla kwitnienia i plonów, mikroelementy i dobra struktura gleby. Twoje rośliny będą rosły szybciej, zdrowiej i dadzą Ci więcej pysznych owoców. Spróbuj, a zobaczysz różnicę. Jeżeli ten film był przydatny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Zapraszam również na stronę kamilwogrodzie.pl. Do usłyszenia. Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie co nieco o nawozie z drożdży piekarskich. Hit czy kit? Oto jest pytanie. Zapraszam na film. Niektórzy mówią, że oprysk z drożdży to ściema. Inni, że od lat nawożą i wykonują oprysk drożdżami. Jak więc jest naprawdę? Kilka słów ode mnie. Drożdże piekarskie to niezwykle wartościowe grzyby, które można wykorzystać do wspierania wzrostu roślin oraz ochrony przed szkodnikami. Zawierają wiele korzystnych substancji, takich jak węglowodany, witaminy z grupy B, organiczne żelazo, aminokwasy oraz mikroelementy. Nawóz z drożdży stymuluje rośliny do intensywnego wzrostu i bujnego kwitnienia, wzmacnia system korzeniowy, ułatwia przyswajanie wody i minerałów z gleby, a także zabezpiecza korzenie przed chorobami.
Zapewne domyślacie się więc, że nie są to fakty wyssane z palca. Otóż drożdże piekarskie, te których używamy do różnego typu wypieków, są naprawdę cenne dla naszych pomidorów i ogórków. Zresztą nie tylko, ale o tym w innym filmie. Teraz skupmy się na tym, jak przygotować taki nawóz pod pomidory, paprykę i ogórki. Do przygotowania 10 litrów nawozu użyję 100 g drożdży, czyli jedną całą kostkę, a także około 800 ml ciepłej wody i dużą stołową łyżkę cukru, aby drożdże szybciej zaczęły pracować. Musicie pamiętać o tym, żeby nie rozpuszczać drożdży w bardzo gorącej wodzie, a już absolutnie nie we wrzątku. Są to żywe organizmy, a dokładniej grzyby, które po prostu zabilibyście. Wrzucam zatem do mojej miarki z ciepłą wodą pokruszoną kostkę 100-gramową drożdży piekarskich, następnie łyżkę stołową cukru i dokładnie mieszam do uzyskania jednolitej konsystencji. Tak przygotowany nawóz odstawiam w ciepłe miejsce na około godzinę. Następnie wlewam całość do konewki 10-litrowej, kilka razy dokładnie mieszam i rozpoczynam podlewanie moich pomidorów, ogórków i papryki. Drożdżowy nawóz jest szczególnie skuteczny w ochronie pomidorów i ogórków przed chorobami takimi jak mączniak, zaraza ziemniaczana czy szara pleśń. Dlatego sporo osób stosuje go dolistnie poprzez oprysk średnio co tydzień. Dlaczego tak często? Ponieważ jest to mniej skuteczna metoda od środków chemicznych przeznaczonych na zwalczanie wymienionych przed chwilą chorób. Niekiedy zdarzają się tak szybko posuwające się zarazy, że i tak trzeba sięgnąć po mniej naturalne środki. Niestety. Ja tydzień po posadzeniu wykonałem oprysk siarczanem magnezu, a dodatkowo mam już przygotowaną gnojówkę, a w zasadzie dwie, jedna z pokrzywy, a druga z żywokostu lekarskiego, które zamierzam stosować.
Przygotowany dzisiaj nawóz z drożdży zapewni więc nie tylko ochronę i miejmy tutaj nadzieję, że rzeczywiście wystarczającą na cały sezon, ale również obfity wzrost rośliny, lepsze pobieranie mikroelementów z gleby i co ważne, bardziej obfite kwitnienie, czyli lepszy plon. Jeżeli ktoś z Was nie jest przekonany do drożdży, bo nigdy ich nie stosował, można zrobić test w tym sezonie na kilku roślinach. Na wnioski i ocenę będę czekał w sekcji komentarzy. Przy okazji chciałbym powiedzieć, że mój kanał dopiero się rozwija, ma zaledwie kilkanaście dni. Jeżeli więc film był ciekawy i przydatny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dziękuję i w sumie na dzisiaj to tyle. Już niebawem kolejne aktualizacje prosto z mojej szklarni. Pozdrawiam! Nawóz ze skórek banana. Źródło potasu, fosforu i różnego typu soli mineralnych. Podczas fermentacji w przygotowanym słoiku namnożą się różnego typu bakterie i mikroorganizmy. To dzięki nim pierwiastki takie jak potas czy fosfor zostaną przekazane naszym roślinom. Do czego stosujemy nawóz ze skórki banana? Otóż, szanowni państwo, nawóz ze skórek banana przeznaczamy dla wszystkich roślin kwitnących, od kwiatków ozdobnych po drzewka owocowe i warzywa, np. pomidory, ogórki czy paprykę. Potas i fosfor to pierwiastki, których rośliny kwitnące potrzebują, aby ich kwitnięcie było obfite, a owoce zdrowe i dorodne. Jak więc przygotować taki nawóz ze skórek banana? Bardzo prosto. Będziemy potrzebować słoika, ciepłej wody około 40 stopni Celsjusza i dwóch skórek banana. Dwie na taki słoik w zupełności wystarczą. Banany zjadamy, a skórki ładujemy do słoika i zalewamy ciepłą wodą.
Słoik delikatnie zamykamy tak, aby dostawało się tam powietrze. W ten prosty sposób za 2 tygodnie będziemy mieć nawóz dla roślin kwitnących, bogaty w potas i fosfor. Pomidory, ogórki, papryka, jabłonki, porzeczka, maliny, borówka amerykańska, te i inne rośliny podziękują Ci plonami za jego użycie podczas ich podlewania. Nie wyrzucaj skórek od banana. Rób z nich nawóz dla Twoich roślin kwitnących. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał po więcej ciekawych wskazówek. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.